Z małego miasta wyruszam dziś. Marzenia w sercu to moja nić. Jolton obok, błysk w jego oczach. Razem dosięgniemy gwiazd na niebiosach.
Odcinek jedenasty. Rodzina Mei i trening Leo. Powrót do domu Mei. Leo i Mei szli spokojną drogą prowadzącą przez niewielką wioskę. Farfetch'd podskakiwał z przodu, wywijając swoim porem, a Jolton biegł obok, zadowolony z odpoczynku po trudnych dniach.
Więc tu mieszkasz?
Zapytał Leo, patrząc na niewielki domek w stylu tradycyjnym z kwiatami przy oknach.
Tak, to mój dom.
Mei uśmiechnęła się ciepło.
Rodzeństwo będzie zachwycone, że ich odwiedzimy.
Kiedy tylko otworzyli drzwi, na Mei rzuciła się dwójka dzieci. Młodszy brat Ren i młodsza siostra Aiko.
Mei, tęskniliśmy.
Krzyknęli jednocześnie.
To ja bardziej za tobą tęskniłem.
Ren wciął się pierwszy.
Nie, ja.
Aiko zrobiła obrażoną minę.
Mm.
Leo mrugnął, nie wiedząc, co powiedzieć.
Wygląda na to, że jesteś dla nich bardzo ważna.
O, nawet nie wiesz jak.
Mei przewróciła oczami i przytuliła ich oboje.
Ale czasem trochę przesadzają.
Ren złapał rękę Mei.
Mei, chodź ze mną, pokażę ci mój rysunek Pokemona. Nie, chodź ze mną, pokażę ci, jak nauczyłam się robić ryżowe kulki.
Aiko wciągnęła ją w drugą stronę.
Hej, hej, stop!
Mei stanęła między nimi.
Nie musicie się o mnie kłócić!
Ale chcę, żebyś mnie bardziej kochała.
Wypalił Ren.
Nie, mnie.
Oburzyła się Aiko. Leo spojrzał na nich i zachichotał.
Brzmi znajomo. Moje Pokemony też czasem tak się sprzeczają.
Jolton przytaknął krótkim szczeknięciem, a Mankey, wypuszczony z Pokebola, od razu podskoczył, jakby chciał powiedzieć: ja pierwszy. Mei westchnęła.
Dobrze, w takim razie czas na lekcję współpracy.
Mei wyszła z rodzeństwem do ogrodu.
Macie zadanie, musicie razem zebrać owoce z tego drzewa. Ale uwaga, jeśli będziecie się kłócić, nic z tego nie wyjdzie.
Ren od razu pobiegł, próbując wspiąć się na pień. Aiko ciągnęła go za nogawkę, żeby też mogła wejść. Oboje się przewrócili i zaczęli znowu kłócić.
No nie.
Mei pokręciła głową.
Zobaczcie, jak robią to Pokemony.
Zawołała Farfetch'da, który uniósł się na kamieniu i machnął porem. Jolton podbiegł, podskoczył i strącił owoc z gałęzi. Farfetch'd zręcznie złapał go w skrzydła i podał Mei.
Widzicie?
Powiedziała spokojnie.
Jeden nie musi być lepszy. Razem możecie zrobić więcej.
Dzieci spojrzały po sobie i po chwili kiwnęły głowami. Tym razem Ren wspiął się na drzewo, a Aiko podstawiła kosz. Chłopiec strącał owoce, a siostra łapała je do koszyka. Po chwili ogród wypełnił się śmiechem i radosnym krzykiem. Leo przyglądał się z boku i uśmiechnął się szeroko.
Fajna ta twoja lekcja, Mei. W sumie przydałaby się też wielu trenerom.
Podczas gdy Mei zajmowała się rodzeństwem, Leo wyszedł na pobliską łąkę. Ustawił swoje pokeballa w rzędzie i wypuścił całą drużynę: Joltona, Dragonaira, Gyaradosa, Mankeya i Growlithe'a.
Dobra, drużyno, czas się wziąć do roboty, ale nie tylko wy. Ja też muszę trenować.
Zaczął od biegania wokół łąki. Jolton biegł obok niego, łatwo wyprzedzając, a Mankey wskoczył mu na plecy, robiąc z treningu prawdziwe wyzwanie.
Ej, to nie fair.
Leo parsknął śmiechem, biegnąc szybciej. Potem zaczął robić pompki, a Growlithe szczekał głośno, jakby liczył powtórzenia. Dragonair wił się w powietrzu, tworząc podmuchy wiatru, żeby utrudnić ćwiczenia.
No dobra, to jest prawdziwy trening.
Sapnął Leo, spocony, ale zdeterminowany. Pod koniec dnia cała drużyna usiadła razem przy stole. Ren i Aiko wciąż lekko się przekomarzali, ale tym razem trzymali się razem, pomagając sobie nawzajem podać naczynia.
Widzisz?
Szepnęła Mei do Leo.
Potrafią, tylko trzeba im pokazać, jak ważna jest współpraca.
To działa też z Pokemonami.
Odpowiedział Leo, głaszcząc Joltona.
I z trenerami.
Aiko spojrzała na Leo z błyskiem w oczach.
A kiedy ty zostaniesz mistrzem, Leo?
Chłopak zarumienił się i uśmiechnął.
Kiedyś na pewno, ale najpierw na... muszę się jeszcze dużo nauczyć.
Ren dodał z pełnymi ustami.
To ja ci pomogę trenować.
Aiko tupnęła nogą.
Ja też.
Mei wybuchnęła śmiechem.
Oj, Leo, wygląda na to, że masz teraz dwóch dodatkowych trenerów.
Leo uniósł ręce, udając, że się poddaje.
No to chyba muszę być gotowy na cięższy trening niż myślałem. Hej trenerzy! Jeśli spodobał Ci się ten odcinek i chcesz dalej śledzić przygodę Leo, Mei i jego Joltona, zostaw łapkę w górę i subskrybuj kanał, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. Każdy komentarz i wsparcie to dla nas dodatkowa energia do dalszej podróży.